Jasiu opowiada Stasiowi.
Pewnego razu zostawiłem samochód na parkingu. Gdy wróciłem, zobaczyłem, że mam uszkodzony zderzak i światła z przodu auta. Za wycieraczką znalazłem kartkę z następującym tekstem.
Właśnie przez przypadek wycofałem w twój samochód. Widziało to z dwadzieścia osób. Myślą, że teraz zapisuję ci swoje dane. Mylą się. Jaś pyta się ojca.
Tatusiu, jak powstali ludzie?
Zostali stworzeni przez Boga.
A mamusia mówiła, że ewoluowali od małp.
Jasiu, mamusia mówiła o swojej stronie rodziny. Małgosia dzwoni do mechanika.
Dzień dobry, chciałam umówić się na przegląd auta.
Dobrze, jaki to samochód?
Mój.
A marka?
Marek ma swój.
Na lekcji geografii nauczycielka pyta Jasia.
Jasiu, powiedz mi, gdzie leży Kuba? W łóżku, jest chory.
Żona zakrapla sobie oczy kroplami do oczu. Do jednego oka dwie kropelki, do drugiego oka dwie kropelki i dwie kropelki między udami. Mocno zdziwiony mąż pyta. A czemu tam też zakropliłaś?
Bo tam też już dawno nic nie widziałam.
Jaś do Małgosi.
Już wiem, dlaczego przy tobie się nudzę. Czas płynie wolniej przy obiektach o dużej masie.
Czym różnią się krótkie spodenki od września? Niczym, bo tu koniec lata i tu koniec lata. Rozmawia Jaś ze Stasiem. Jak tam ta twoja sekretarka? Jako profesjonalistka to dupa, ale jako dupa to profesjonalistka. Jaś umówił się z Małgosią na randkę. Po godzinie rozmowy Jaś mówi do Małgosi. Słuchaj, mam długi. Małgosia sprawia wrażenie zadowolonej po usłyszeniu tego. Śmieje się i poprawia Jasia.
Mówi się długiego, głuptasie.
Szef wezwał Jasia do gabinetu i pyta. Jasiu, czy lubisz ciepłą wódkę? Szefie, nienawidzę. A czy lubisz spocone kobiety? Fu, to obrzydliwe. To wspaniale się składa. Urlop dostaniesz w zimę, a nie w lato. Synek przyłapał matkę na zdradzie.
Jasiu, dam ci sto złotych, jeśli nikomu o tym nie powiesz. Wykluczone, za mało.
Nie zgadza się chłopiec.
Jak to za mało? Tata zawsze daje dwieście złotych. Pani mąż pożera mnie wzrokiem. Tak, zgadza się, bo on lubi tłuste.
Małgosia mówi do Jasia.
Będziesz się do mnie dobierał? Nie, nie mam prezerwatyw. Spokojnie, ja mam.
Ginekolog pyta pacjentkę. Ilu pani miała partnerów?
Czterech, panie doktorze.
To niezbyt wielu.
Tak, to był słaby dzień.
Jasiu opowiada Stasiowi.
Kilka dni temu na plaży ktoś machał w moją stronę, ale nie wiedziałem, czy to do mnie, czy do kogoś za mną. Skończyło się na tym, że straciłem swoją pracę jako ratownik. Od wczoraj już nie jestem prawiczkiem.
Mówi Jaś do taty. Brawo, synu, mówi zachwycony ojciec.
Tak, ale też pracę w zakładzie pogrzebowym.